Siema widzowie! No jak zauważyliście, nie ma filmów i nie będzie na razie, ale to chyba normalne, co? Musimy przeczekać tę masakrę, co się dzieje na świecie. Każdy z was zdębiał. Widzicie, grupy, YouTube stanęły jak zryte, wszędzie spadki wszystkiego i tak dalej. Kto by się spodziewał w XXI wieku takiej rzeźni? Próbowałem coś nagrać wielokrotnie, ostatnio nie da się. Mam tak psychikę zblokowaną, zresztą jak większość z was, każdy siedzi, tylko patrzy, co się dzieje na świecie. Aj, jadę po żonę i tyle. Siedzimy i czekamy, co będzie dalej, bo no słabo to widzę po prostu. Brak weny twórczej totalnie. I co ja będę wam tu gadał? Trzymajcie się i tyle. Zobaczymy, jak to się rozwinie dalej.